Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Agnostic, a to jest filmik pokazujący, znaczy omawiający ten system lobby ogółem i pokazujący, zademonstrowujący, jak dołączyć do mojego open lobby. Bo wczoraj zauważyłem, że your N A T, N A T type is open, czyli mam otwartego N A T-a, co umożliwia mi łatwe hostowanie na przykład, dzięki czemu będę mógł robić z łatwością te open lobby. I tak, co chciałem powiedzieć? Oczywiście lobby, system lobby jest zbudowany tak, że najpierw wyszukuje gry poniżej pingu pięćdziesiąt, później poniżej pingu siedemdziesiąt pięć, sto i tak dalej. I naszym zadaniem jest znalezienie pingu najlepiej poniżej siedemdziesięciu pięciu. Jeszcze sto czasami ujdzie, ale to też zależy. Chyba tak mi się zdaje właśnie, że to zależy od kompa tego gościa, co hostuje. Czasami po prostu może nawet z tym pingiem poniżej siedemdziesiąt pięć wyszukać nam grę, na której nie da się grać, co jest bardzo mm, złe. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Tak. Tylko teraz, jak widzicie, mam ten open N A T i po prostu mnie bierze za hosta, bo tam te połączenie jakieś mam, jeden mega uploadu, to nie jest dużo, ale najwidoczniej lepsze niż oni mają. I naszym zadaniem jest po prostu wyjść, jeżeli wyszuka powyżej stu lub właśnie sto. Ja zawsze wychodziłem tak, jak wyszukujesz yy, poniżej stu, to już wychodzę i szukam jeszcze raz. I po prostu w końcu powinno nas dołączyć do gry z mniejszym pingiem. Tylko właśnie ja mam problem z pokazaniem tego, ponieważ do mnie będą dobijać gracze, tak jak już wcześniej mówiłem. O, ale teraz wyszukało poniżej pięćdziesięciu, wbiłem na mecz, nie powinienem mieć żadnych lagów, powinienem mieć cztery kreski pingu i zaraz to się okaże, jak to będzie wyglądać. Tylko ładuj się kresko szybciej, bo arkadę na Search Destroy czeka. Search and Destroy. Destroy the objective. Tutaj widzimy jakieś różne napisy. Trochę mi się zwiesiło, bo mam teraz mm, ustawione, że to jest wersja zwindołowana, czyli w okienku, co ja mówię zwindołowana, taki mój neologizm oczywiście agnostyczny. I po prostu mogę łatwo ją minimalizować i tak dalej. I czasami się tak zawiesza. Ale to nic, mam nadzieję, że to się nadal nagrywa. Co my tutaj widzimy na tym loadingu? Verzeichnis. Jakieś słowo to chyba znaczy. Co tam znaczy? Nieważne. Bo już leci mecz i widzimy, już mam cztery kreski. Jest bardzo ładnie. Wybiorę jakąś klasę, zobaczymy, czy będę mieć lagi, czy nie. Ping poniżej pięćdziesięciu wyszukało. Najprawdopodobniej. Więc search and destroy. Zobaczymy. Jak widzimy, nie mam najmniejszych lagów. Nie widać żadnego ścięcia. Ja nie umiem grać na tym trybie ogółem. Wziąłem jakieś M P pięć, więc to jest tylko tak. No właśnie, już padłem. Od tyłu mnie zaszli, ale jak widzimy, nie ma żadnych lagów. Ogółem to dobry host się trafił. I do tego musicie dążyć, żeby był ping poniżej siedemdziesięciu pięciu. Ten poniżej stu właśnie czasami zawodzi, ale czasami gra się w miarę przyzwoicie i na takim. Widzimy teraz może... No, już wyszukuję powyż-, poniżej stu. To już jest zły. A więc myślę, że to w miarę już teraz omówiłem. I przejdę teraz do mojego drugiego tematu. A więc, żeby dobić do mojego open lobby, wchodzimy na mój profil na z tym, na YouTubie, tam jest link do mojej grupy, dołączamy do grupy. Tam to chyba już jakoś dołączycie sobie do tej grupy. I jeżeli jesteście już w mojej grupie Agnostic zero osiem zero, po prostu ja tutaj zrobię takie wydarzenie, znaczy ogłoszenie, że tam robię open lobby i tak dalej. Tutaj robię od ostatniego momentu, od maja, dwudziestego drugiego maja, robię po prostu takie ogłoszenia właśnie o nowym filmiku i tak dalej, więc zapraszam do mojej grupy. Jest już sto sześćdziesiąt jeden members, czyli tych, o Boże, nie wiem, tych członków, no. I tak. Po prostu, jeżeli takie wydarzenie jest, że jest open lobby, piszę, wchodzicie do czatowego czatu, czatu grupy i klikacie prawym przyciskiem na mój nick i tam będzie dołącz do gry. Pierwsze pięć szczęśliwych osób po prostu będzie miało zaszczyt ze mną zagrać. Oczywiście tutaj żartuję, ale niestety Nie będę raczej grać na Grand Warze, tutaj gram przecież na P C, tutaj jest za dużo hakerów, na Grand Warze jest ich o wiele więcej niż na innych trybach. Zauważyłem też, że dużo jest nawet na dominacji niestety. Takie życie to niestety nie konsole, wszyscy hakują. Ale nic. Będziemy sobie grać czasami. Więc zapraszam do mojej grupy. O lobby już powiedziałem, systemie trochę. O, no games fund, czyli po prostu nie ma takich gier. Po prostu to jest tryb taki mało odwiedzany, uczęszczany, uczęszczany. Wiem, że robię dużo błędów, jest to nagrywane live. A jeszcze jedna sprawa. Jeżeli masz lagi pomimo tego, że dobiło cię do dobrego pingu, masz cztery kreski i tak dalej, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że te lagi nie są spowodowane dużym pingiem, słabym hostem, a tylko twoim słabym komputerem. A więc najlepiej włączyć sobie Frapsa w darmowej wersji nawet, wejść do gry i sprawdzić, ile F P S-ów ci pokaże. Jeżeli masz tak sześćdziesiąt już takich stałych, że ci nie spada na przykład do trzydziestu, czterdziestu, to na tym da się grać. Najlepiej jak jest dziewięćdziesiąt, ja mam dziewięćdziesiąt jeden stałych. I tak, i właśnie dobrze, jeżeli się nie ruszają te F P S-y, że nie spadają tak o dwadzieścia na przykład, takie spadki. Ponieważ jeżeli masz takie spadki, to najprawdopodobniej jest to właśnie twoim problemem, a nie żaden host. I niestety zostaje tutaj zmiana komputera, na przykład karty graficznej czy czegoś, jakieś ramy. I po prostu teraz już będę kończyć ten filmik. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wszystko zostało zrozumiane. Oceny bardzo mile widziane. Cóż za rymy. Na razie, cześć.